Od 1741 roku Nysa znajdowała się pod panowaniem Prus i zamieniła się w miasto twierdzę. Najpoważniejszym testem było oblężenie przez wojska napoleońskie w 1807 roku.
Na początku XIX wieku Nysa była jedną z najsilniejszych twierdz w Europie. Przekonały się o tym wojska napoleońskie w 1807 roku, kiedy przez ponad 100 dni oblegały miasto, nieustannie ostrzeliwując je ciężką artylerią. O sile rażenia świadczy fakt, że w mieście ocalało tylko 5 domów. Dopiero brak odsieczy z amunicją i żywnością zmusił Nysę do kapitulacji. Pamiątką oblężenia z 1807 roku są coroczne edycje jego inscenizacji. Tego sezonu zamiast jednej wielkiej bitwy o Nysę, turystom i mieszkańcom zaproponowano pomniejsze atrakcje. W rynku odbyła się musztra regimentów i potyczka z udziałem grup rekonstrukcyjnych.
W rynku czeka nas potyczka. Będziemy walczyć z naszymi kolegami, ale odtwarzającymi wojska pruskie z Srebrnej Góry, z Koźla, z Nysy. No i my jako wojska napoleońskie, jeszcze przy wsparciu tutaj chyba oddziałów z Sobótki, z Krotoszyc, będziemy po prostu do nich strzelać, oni do nas, no i mamy nadzieję, że wygramy tę bitwę.
Były repliki sztandarowe, hałas z moździerzy i ranni leżący pokotem na placu. Żołnierze walczący w pełnym umundurowaniu musieli zmagać się z jeszcze jednym przeciwnikiem, wskaźnikami Celsjusza bijącymi kronikarskie rekordy.
Więc ten ciepły mundur ma takie właściwości, że wełna jak się po prostu nasiągnie potem, to po pewnym momencie izoluje od temperatury zewnętrznej. I jest nawet momentami wygodnie.
Komendant Fortu II zaprosił do siebie na inscenizację pod nazwą Wybuchowe imieniny komendanta, wpisującą się w jubileusz dziesięciolecia działalności nyskiego oddziału Legii Polsko-Włoskiej. To nie przypadek. W 1807 roku na terenie Nysy stacjonowały dwa pułki piechoty i oddział pułku ułanów Legii Nadwiślańskiej, wywodzące się właśnie z Legionów Dąbrowskiego. Na wybuchowych imieninach byli sekundanci i strzały do pierwszego trafienia. Była okazja do spenetrowania miejskich fortyfikacji i poznania od podszewki obozowego życia.
No mnie się tak udało, że zaraziłem całą rodzinę i przez to jeździmy razem. Córka ma 10 lat, a zaczęła jak miała 9 miesięcy. Woziliśmy w takim wiklinowym wózeczku, teraz wózeczek przejął junior, który skończył niedawno 2 latka.
Pasja dla żywej historii jest stylem życia gospodarzy fortu, łącznie z hukową amunicją, z którą radzą sobie najmłodsze roczniki.
Czy się nie boją? Czasami właśnie jak teraz słyszeliśmy, czasami tak. Jeżeli jest to na bitwie, jeżeli wiemy, że będą wystrzały, to albo sobie zatykają uszka i jakoś dają radę.
Korowód mundurów z epoki powróci do Nysy za rok w nowej odsłonie. Wszak jak mawiał Napoleon, żeby prowadzić wojnę, potrzeba trzech rzeczy: pieniędzy, pieniędzy i pieniędzy.